Witam serdecznie. Ja jestem dzieckiem powojennym, w związku z tym mogę swoje relacje przekazać w oparciu o informację uzyskaną od moich rodziców, którzy urodzili się i mieszkali na Borze. Mamusia ciągle nam wspominała, zresztą te wspomnienia były bardzo często w domu przekazywane, o losach i trudach, jakie przeżywali mieszkańcy Boru w czasie drugiej wojny światowej. Cały czas jej się marzyło, żeby tę, tą historię o wysiedleniu mieszkańców Boru ktoś spisał i przekazał następnym pokoleniom. Ja jako już dorosła dziewczyna nieraz z braćmi wspominaliśmy o marzeniach mamy, ale nie miałam odwagi i nie wierzyłam w siebie, że potrafię coś napisać. Dopiero jak moi bracia najstarsi powoli odeszli, w związku z tym zobaczyłam, że coraz mniej jest świadków, mniej żyje na Borze ludzi, którzy mogli potwierdzić te dzieje i historię mieszkańców Boru. Starałam się w obozie pozyskać jakieś informacje, dokumenty na ten temat, ale to, co mi się udało, to znalazłam relację Franciszka Włoszka z osiemdziesiątego piątego roku i Józefa Narasa z pięćdziesiątego szóstego roku. Dla mnie to jako dokument to była mała ilość i w związku z tym postanowiłam w zasadzie po sesji, która odbyła się w Muzeum w Oświęcimiu dzięki obecnemu tu panu dyrektorowi i pani Edycie Chowaniec, która wręcz mnie mobilizowała, żeby napisać historię o mieszkańcach Boru w oparciu o relacje istniejących, żyjących jeszcze świadków. I stąd też powstała ta moja książka, moje wydawnictwo z dziejów Boru, gdzie oprócz historii Boru również i bieżące, bieżącą historię tych mieszkańców przekazałam. Tak jak mama wspominała, Przed wybuchem drugiej wojny światowej na terenie Boru było pięćdziesiąt siedem domów i sześćdziesiąt sześć rodzin żyło w tej miejscowości. Mówiąc o Borze, mam na myśli teren, który jest między granicami linii kolejowej biegnącej z Oświęcimia do Czechowic, po Nazieleńce, po Harmęże i od strony Oświęcimia po tak zwany Majer. Do czterdziestego pierwszego roku, w czasie wybuchu drugiej wojny światowej, no ludzie żyli w wielkim strachu, ale trzeba było żyć dniem codziennym. W związku z tym część mieszkańców pracowało na kopalni, a część zajmowało się i utrzymywało się głównie z rolnictwa. Mój tatuś pracował również na kopalni. W czterdziestym pierwszym roku, to co mamusia mi przekazywała, był to pierwsze dni marca, przyjechała żandarmeria niemiecka na teren Boru z wykazem rodzin mieszkających w poszczególnych domach i dokonywała znaczenia domów. Jedne domy były krzyżem zielonym naznaczane, drugie były czerwone. Nikt nie wiedział, co oznaczały te namalowane znaki na domach. Następnie około połowy marca, tak jak mamusia przekazywała, a z dokumentów z muzeum wiemy, że dziewiętnastego marca świętego Józefa na, zakończyło się wysiedlenie mieszkańców Boru. Wjechało wojsko na teren Boru i rozproszyło się wśród domów i każdy, do kogo podeszli, do którego domu podeszli, Niemiec miał listę, sprawdzał, czy te rodziny mieszkają pod tym numerem, wręczał nakaz opuszczenia domu, twierdząc, że do dwóch godzin pod karą śmierci muszą opuścić swoje domostwo. Ale przedtem muszą zaprowadzić inwentarz żywy na podwórze do pana Szaśnego Jana i sprzęt rolniczy, jaki posiadali. W związku z tym z moim jeszcze niepełno dwunastoletnim bratem mamusia dokonała polecenia niemieckiego, a babcia tymczasem zajęła się pakowaniem do prześcieradeł to, co było najpilniejsze, żeby mogli na plecach unieść wspólnie z mamą, ponieważ tatuś w tym czasie był w pracy na kopalni. Ta mamusia na podwórzu pana Szaśnego dopiero się dowiedziała, że ci, co mają naznaczony krzyż zielony na domach, to znaczy, że z tej rodziny pracują na kopalni, w związku z tym dostali nakaz wysiedlenia. Natomiast ci, co mieli czerwonym krzyżem namalowane domy, byli wywożeni do generalnej guberni albo i na roboty do Niemiec. Tego już tak dokładnie mamusia nie wiedziała. Po zaprowadzeniu inwentarza wszystko musieli zostawić, i płody rolne, które mieli w zapasie, jakiekolwiek zapasy w domu, nic nie wolno było zabrać i otrzymali nakaz zamieszkania u pani Włochowej na siedliskach. Głównie to były tutaj na terenie Brzeszcz nakazy, na terenie Jawiszowic, Dankowic, no różnie, nawet i, i niektórzy w Kaniówku mieli nakaz przesiedlenia. Zgłosili się do pani Włochowej, wtedy już była siódemka, siedmioosobowa rodzina, bo babcia, tatuś, mama, no i czwórka braci, a piąty w drodze. Pani Włochowa nie była bardzo przychylna, ale musiała przyjąć, bo był nakaz. Przy czym ciągle narzekała, tak jak mamusia mówiła, no bo jak taka rodzina, dzieci małe gonią, krzyczą, coś tam boli, płaczą, w nocy nie śpią, w związku z tym nie było możliwości uciszenia, natomiast ona domagała się, bo faktycznie prawdopodobnie była schorowana, nerwicę miała i, i w związku z tym nie mogła znosić tych krzyków. Mama była bardzo w trudnej sytuacji, ponieważ wszystkie użytki rolne znajdowały się na terenie Boru, czyli nie można było sobie żadnych zabezpieczyć żywności, nawet własną ręką, pracami, swoimi rękami. Również wszyscy inni, którzy byli wysiedlani z Boru, to też mieli praktycznie grunty orne i, i całość na terenie Boru. A jeszcze na dodatek Teren obozu został powiększony aż pod drogę prowadzącą od Oświęcimia do Bielska i tej drogi nie wolno było przekroczyć poza tymi osobami, które posiadały przepustki, gdzie zamieszkiwali od torów kolejowych do tej y, drogi wiodącej do, do Bielska Białej. W związku z tym bardzo trudno było, ale byli ludzie dobrej woli, którzy wspierali, pomagali. Jakieś tam warzywa, jakieś ziemniaki, co mieli, to wzajemnie sobie pomagali. Przy czym taką serdeczną pomoc i wdzięczność mama cały czas do końca życia miała do państwa Mrowczyków, którzy w ówczesnym czasie nie byli wysiedleńcami, tylko rodowitymi mieszkańcami. I pani Mrowczykowa podeszła do mamy i mówi tak: słuchaj, ja ci użyczę jednej krowy, bo nam Niemcy nie zabrali, ale ty wyżywienie, paszę dla tej krowy musisz sobie zabezpieczyć i masz dwukrotny udój zabezpieczony mleka dla swojej rodziny. To było wielka pomoc i sobie nikt nie zdaje sprawy, jeśli się nie ma nic i nie ma możliwości skądkolwiek wziąć, żeby rodzinę wyżywić, ośmioosobową rodzinę. Skarbem było również to, że dziadziuś, ojciec mojego taty, miał łąki na Buczakach, a te łąki nie obejmował obszar terenu obozu, jak również niecałe pół hektara pola na tak zwanych polach rajskich od strony Wilczkowic, tam też nie był teren obozu i na tych polach uprawiali rękoma, bo dziadkowi konia zabrali Niemcy, w związku z tym ręcznie wszystko uprawiali i dziadziuś się dzielił wśród swoją rodziną, żeby przynajmniej w części zabezpieczyć tą rodzinę, a przede wszystkim mama mogła tą krowę mieć, zabezpieczyć jej paszę, bo siano było, buraki były. W związku z tym te podstawowe produkty, które były niezbędne do wyżywienia, zostały zabezpieczone. Ponadto była też rodzina Sporyszów, która niedaleko tam również mieszkała i ta rodzina Sporyszów z oddaniem po prostu dzieliła się Z, mam, z, z, z naszą rodziną, cokolwiek miała więcej, to albo przynosiła i przy, przy, przychodziła do mamy, albo również mama, pomagając w pracy w ogrodzie czy w polu, dzieliła się czy koszem ziemniaków, czy warzywami, jakiekolwiek w tym okresie czasu były. Dla mamy również w pierwszych dniach wojny wielką pomoc mama uzyskała od zarządcy ziemskiego, jaki tutaj był na terenie Brzeszcz, pana Ryszarda Bartke. W pierwszych dniach wysiedlenia pomógł mamusi znaleźć pracę dla mojego najstarszego brata Ireneusza, który, którego mama bardzo się bała, żeby nie został wywieziony na roboty do Niemiec. Załatwił w piekarni u pana Sarleja na tak zwane przyuczenie do zawodu jako piekarz. Pracował nieodpłatnie za trzy bochenki tygodniowo chleba, ale była to niesamowita pomoc dla naszej rodziny. Druga taka wielka pomoc od pana Bartkiego mama uzyskała również w okresie, kiedy w czterdziestym pierwszym roku, jak już zostali wysiedleni, w maju tatuś wraz z innymi pracownikami musiał opuścić pracę w kopalni i został wywieziony do pracy w Westfalii. No to już dla mamy był bardzo wielki cios, dlatego że jak tu ktoś nie pracował, to nie miał żadnych środków do życia, ani finansowych, ani tak zwanych kartek na te podstawowe artykuły. I pan Bartke, jak mama się zwróciła do niego z prośbą o, o powrót, o przyspieszenie, żeby tata wrócił z tej Westfalii, powiedział, że porozmawia z dyrektorem kopalni i postara się, żeby część tych ludzi wróciło z powrotem do pracy na kopalni i do swoich rodzin. I tak też się stało. W sierpniu tatuś wrócił do kraju i razem z rodziną był i pracował na kopalni. I chcę powiedzieć, że oprócz wysiedlenia to jeszcze było następna tragedia, bo po wyzwoleniu miasta Oświęcimia, naszych terenów, ludzie wreszcie mogli pójść zobaczyć, co na swych terenach zastali. I zastali to, że z pięćdziesięciu siedmiu domów trzydzieści domów zostało zburzonych, czyli praktycznie nie mieli gdzie wracać. Były tylko baraki, w których tych barakach Niemcy chowali konie, trzodę, owce. I znowu dylemat, jak przyjść i jak rodzinie zabezpieczyć życie. Ale jedynie taka była możliwość, że z tych baraków były przydzielane płyty i rodziny budowały domów. I tutaj znowu przyszli z pomocą państwo Sporyszowie i państwo Mrowczykowie, którzy po pierwsze powiedzieli mamie, że możesz u nas, od nas korzystać z pomocy nadal, dopóki nie wybudujesz domu i nie wejdziesz do swojego domu. I tak do sierpnia rodzicom pomagali ci właśnie mieszkańcy, a na dodatek pan Sporysz i pan Pilch wraz z tatusiem i z wujkami wybudowali na szczęście dom drewniany, barak, ale było ważne, że się przyszło i że się mieszkało i że się mogło cieszyć życiem i najważniejsze to, że wszyscy po prostu byli, nie trzeba było szukać po świecie jeden drugiego, tylko razem żeśmy byli i żyli. A tak tylko dla wspomnienia powiem, że dla, jak weszła Armia Krajowa do Brzeszcz, to mama opowiadała, że wszyscy brzeszczanie hurmem otoczyli pana Bartkiego i nie pozwolili mu żadnej krzywdy zrobić, dlatego że bardzo dużo tutaj brzeszczanom pomógł, a nam też, naszej rodzinie. Tyle chciałam tylko przekazać, to wszystko, co mogłam, spisałam relacje i umieściłam w książce z dziejów Boru. Dziękuję bardzo.